Witam w kolejnym odcinku programu Gość TEMI. Dzisiaj jest ze mną krytyk filmowy, a także dyrektor artystyczny Tarnowskiej Nagrody Filmowej Kuba Armata. Cześć, Kuba.
Witam, bardzo miło, dziękuję za zaproszenie.
Kubo, spotykamy się, bo przed nami 36. Tarnowska Nagroda Filmowa. Powiedz naszym widzom, jakie filmy będą mogli zobaczyć w tym roku?
Sercem Tarnowskiej Nagrody Filmowej pozostaje oczywiście konkurs główny, czyli zmagania o Grand Prix Festiwalu. Na ten moment mamy potwierdzonych 11 filmów w konkursie. Celujemy w 12, natomiast jeżeli chodzi o jeden tytuł, to jeszcze prowadzimy rozmowy z producentem, z dystrybutorem, także ostatniego tytułu jeszcze zdradzić nie mogę. Natomiast myślę, że to będzie 11 interesujących obrazów. Wśród nich dwa tytuły pokażemy w formule przedpremierowej bądź premierowej. Tymi filmami są Infinity Storm Małgorzaty Szumowskiej i Michała Englerta i Wiarołom Piotra Złotorowicza. Wiarołom jest jednym z debiutów. Debiutów będziemy mieli w tym roku sporo, ponieważ aż 5. Między innymi piosenki o miłości Tomasza Chabowskiego, Sonata Bartosza Blaschke, Inni ludzie Aleksandry Terpińskiej, ale też kilka filmów, które już znamy trochę lepiej, jak chociażby Wesele Wojciecha Smarzowskiego, Moje wspaniałe życie Łukasza Grzegorzka, czy Żeby nie było śladów Jana P. Matuszyńskiego.
A biorąc pod uwagę, że festiwal jednak ma ograniczoną ilość filmów, czyli 11 na ten moment, ale później pewnie pojawi się 12. Trudno było w ogóle wybrać w tym roku filmy.
Czy selekcja to zawsze jest dość trudna sytuacja? Ja nie ukrywam, że zdecydowanie lepiej operować w takiej sytuacji, w jakiej my byliśmy, to znaczy wybierać z nadmiaru, niż ewentualnie dobierać rzeczy, do których nie do końca jesteśmy przekonani. I rzeczywiście w tym roku taka sytuacja miała miejsce. Kandydatów na te 12 miejsc było dość sporo. Spotykaliśmy się dość często, na początku na Zoomie, potem już fizycznie i po prostu rozmawialiśmy o tym, co chcemy pokazać na festiwalu. Chodzi też o to, żeby to był różnorodny pejzaż polskiego kina, żeby było miejsce właśnie i na doświadczonych reżyserów, i na debiutantów, i na reżyserów, i na reżyserki. Także ja bardzo jestem z tej jedenastki, a lada moment dwunastki zadowolony. I bardzo jestem ciekawy, jak na nią zareagują nasi widzowie.
Ale ten zróżnicowany pejzaż, o którym wspomniałeś, zawsze pokazuje, że polskie kino jednak ciągle potrafi zaskakiwać. Biorąc pod uwagę, że w poprzednim roku statuetkę Maszkarona zdobył film Zabij to i wyjdź z tego miasta, który nie był takim do końca, powiedzmy, filmem fabularnym, bardziej taką wariacją artystyczną.
Mhm. Tak, rzeczywiście. To ja chyba nie rozpatrywałbym tego w kategoriach niespodzianki, bo też to jest film, który odnosił bardzo duże sukcesy na całym świecie, nie tylko w Polsce. On był doceniany za granicą, miał zresztą międzynarodową premierę na festiwalu w Berlinie, na jednym z najważniejszych europejskich festiwali. Ja bardzo byłem ciekawy, jak ten film właśnie w naszym konkursie zaistnieje, natomiast rzeczywiście Spotkał się ze świetną recepcją, ponieważ dostał nagrodę i od jurorów, i od jury młodzieżowego. Rzadko takie sytuacje się zdarzają, a w przypadku Mariusza Wilczyńskiego ona miała miejsce. Ale to jest chyba to, o czym wspomniałeś, to, że polskie kino, w ogóle kino zaskakuje. Ja muszę przyznać, że to jest coś, co ja najbardziej lubię w kinie, dlatego bardzo lubię debiuty, bardzo lubię drugie filmy danych twórców, bo to są jeszcze takie rejony, co do których nie mamy pewności, w którą stronę to pójdzie. Jeżeli chodzi o reżyserów tych bardziej doświadczonych, poniekąd możemy wiedzieć, czego się spodziewać. Natomiast w przypadku debiutantów to jest taka zupełna czysta karta i mam nadzieję, że kilka takich odkryć w tym roku pokażemy.
Ale też na pewno na zróżnicowanie kina bardzo mocno wpływają platformy streamingowe, na przykład Netflix, gdzie w końcu pojawiły się polskie filmy gatunkowe. Ja jestem wielkim fanem kiczowatych horrorów ze złotej ery VHS i bardzo się cieszę, że pojawiły się takie filmy jak W lesie dziś nie zaśnie nikt, czy serial Krakowskie Potwory, no choć nie do końca udany moim zdaniem, ale fajnie, że idziemy też w kino gatunkowe.
Jasne, no ja też jestem osobą, która wychowała się na kulturze VHS-ów, więc tego typu kino jest mi bardzo bliskie i zawsze się cieszę, jak mogę zobaczyć taki film, czy w kinie, czy na platformie streamingowej. Rzeczywiście chociażby Netflix bardzo mocno się zaangażował już nie tylko w dystrybucję, nie tylko w pokazywanie, ale także w produkcję polskiego kina. Tylko przyklasnąć takim inicjatywom, bo wybór jest większy, mamy więcej do zobaczenia, więcej do dowiedzenia się, zwiększa się ta pula doświadczeń, także myślę, że jest miejsce i na te filmy, które trafiają prosto do kin, i na filmy, które trafiają do platform streamingowych jakby od razu. Możemy się tylko cieszyć, że taka sytuacja ma miejsce.
I na pewno też wpływa to w pewien sposób na rozpoznawalność polskiego kina za granicą, bo jeśli powstają seriale na Netflixie na podstawie książek popularnych autorów kryminalnych, jak serial W głębi lasu, no to wiadomo, że sięgną po to również ludzie Harlana Cobena, którzy są jego fanami na całym świecie.
Jasne, zresztą sam fakt, że na Netflixie rekordy popularności ostatnimi czasy biją polskie filmy, które są w tych topkach.
Tak, Furioza chyba dosyć długo się utrzyma.
Tak, które są w tych topkach, też o czymś świadczy. No, ja muszę przyznać, że ja dość dużo jeżdżę po różnych europejskich festiwalach i myślę, że z rozpoznawalnością polskiego kina, mimo tego, że my może dość krytycznie do tego podchodzimy, nie ma większego problemu. Tak naprawdę na większości z tych festiwali, w tych najważniejszych sekcjach, czyli w konkursie głównym, czy w tych bocznych konkursach pojawiają się polskie filmy. One są nagradzane. Zresztą teraz mamy najświeższy przykład na festiwalu filmowym w Cannes, który przed nami, który odbędzie się tuż przed Tarnowską Nagrodą Filmową. W konkursie głównym będzie film Jerzego Skolimowskiego, film Agnieszki Smoczyńskiej w jednej z bocznych sekcji, także z tym polskim kinem naprawdę jest całkiem nieźle, jeżeli chodzi o ten grunt międzynarodowy.
Przez lata mieliśmy też na pewno dobrą promocję, bo i Martin Scorsese, i David Lynch promowali często polskie filmy.
Tak, to muszę przyznać, że to są tacy twórcy, którzy wykonali ogromną pracę promocyjną, jeżeli chodzi o polskie kino, bo oni są zakochani w tych klasycznych polskich reżyserach, jak chociażby Wojciech Jerzy Has. To wiem, że to jest jeden z ulubieńców Martina Scorsese i oni rzeczywiście, chociażby wydając polskie kino na DVD, przyczynili się do tego, że ono było oglądane w różnych zakątkach świata.
I z pewnością też postać Romana Polańskiego wpłynęła na to kino.
Romana Polańskiego tak, ale na przykład Agnieszki Holland, która robi wielką karierę na całym świecie, przecież nie tylko w Polsce, ale i w Europie, i w Stanach Zjednoczonych. To jest reżyserka, która cieszy się ogromnym uznaniem, ogromną klasą. Ja miałem okazję rozmawiać kilkukrotnie z różnymi aktorami dość znanymi międzynarodowymi, którzy właśnie podkreślali, że mieli przyjemność współpracy z Agnieszką Holland i to była jedna z najlepszych przygód, jakie mieli w swoim zawodowym życiu, ale na przykład ostatnia sytuacja z Małgorzatą Szumowską, która robi też coraz większą karierę zagraniczną. Teraz zrobiła film w Stanach Zjednoczonych z Naomi Watts w roli głównej, czyli z aktorką, która dwukrotnie nominowana była do Nagrody Amerykańskiej Akademii Filmowej. Film, który pokażemy w konkursie Tarnowskiej Nagrody Filmowej, podbił amerykański box office. Spotykał się ze świetnymi recenzjami prasy amerykańskiej, także idzie to naprawdę w dobrą stronę.
Kilka dni temu przeczytałem informację, że Ksawery Żuławski kręci horror o zombie, pierwszy polski horror o zombie.
To ciekawa informacja. Ja muszę przyznać, że na nią nie trafiłem. No, Ksawery Żuławski jest interesującym reżyserem. Ja pamiętam, że zwróciłem na niego uwagę już od jego debiutanckiego filmu. To może był nie do końca udany film, ale widać było w tym reżyserze spory potencjał, taką pasję do kina, którą było widać w kolejnych tytułach. Także ja jestem bardzo dużym fanem filmów o zombie, jestem dużym fanem horrorów, także no, czekam z utęsknieniem.
Ja też czekam, biorąc pod uwagę, że polska kinematografia nie ma jeszcze chyba dobrego horroru. Wprawdzie mieliśmy w latach 70., 80. kilka takich wędrówek, mówię o Wilczycy, o Lokis, ale raczej nie były to filmy, które przetrwałyby próbę czasu.
Mhm. To prawda, to są filmy kultowe w pewnych kręgach.
Chociaż Medium był całkiem niezłym filmem, moim zdaniem.
Tak, ja mam wrażenie, że to są filmy kultowe w pewnych kręgach, kręgach mi bliskich, kręgach filmoznawczych, kręgach związanych z dziennikarstwem filmowym, natomiast rzeczywiście w takiej powszechnej recepcji może niekoniecznie są doceniane czy wspominane, natomiast tak jak wspomniałeś, coraz więcej gatunkowego kina powstaje w Polsce. Bartosz Kowalski chociażby Też takie filmy robi. Wiem, że teraz właśnie rozpoczął nowy film, to się chyba nazywa Hellhole, który również ma być horrorem. Także ja czekam na takie rzeczy, bo tak jak mówię, no ja jestem wychowany na kinie gatunkowym, także ta odnoga polskiego kina też mnie bardzo interesuje.
I fajnie też, że powstaje właśnie wiele seriali też kryminalnych na podstawie powieści również polskich autorów, bo przecież jeszcze 15 lat temu to mogliśmy wybierać jedynie między kryminalnymi a falą zbrodni, ewentualnie między powtórkami ekstradycji.
Tak, rzeczywiście. Jest od jakiegoś czasu taka tendencja, jeżeli chodzi o seriale, że te seriale bardzo się poprawiły, jeżeli chodzi o jakość, jeżeli chodzi o narrację, jeżeli chodzi też o twórców, którzy biorą w nich udział. I tutaj mam na myśli i reżyserów, i aktorów. Oczywiście to się wzięło ze Stanów Zjednoczonych, z tych seriali, które realizowane były chociażby dla HBO czy dla Netflixa, ale również to znajduje odzwierciedlenie w polskich serialach. Ja muszę przyznać, że akurat w serialach nie siedzę zbyt mocno. Pandemia w zasadzie była takim czasem, kiedy trochę je ponadrabiałem, natomiast no nie da się nie zauważyć tego, że coraz więcej dobrych polskich seriali powstaje, w które zresztą są zaangażowani, tak jak wspomniałem, świetni filmowcy.
No na pewno takim dobrym serialem moim zdaniem był Rojst z ostatnich lat.
Tak, Rojsta akurat oglądałem i muszę przyznać, że z dużą przyjemnością i tutaj zarówno jeżeli chodzi o samą historię, jak i odtworzenie tamtych czasów. Ja mam taki zwyczaj, jak już oglądam serial, to raczej staram się go oglądać na raz i pamiętam, że Rojst to był chyba taki jedno popołudnie i jeden wieczór.
No, chyba bardzo krótki serial, chyba po 5 odcinków czy 6 miał sezon, ale drugi sezon chyba bardziej podobał mi się niż pierwszy, ale pewnie przez to, że pamiętałem jeszcze powódź stulecia.
Mhm. Mhm. No ja drugiego sezonu nie widziałem, ja widziałem tylko pierwszy sezon, on mi sprawił dużo frajdy, natomiast ten drugi sezon gdzieś tam czeka na jakiś troszkę wolniejszy moment, bo teraz po tym, jak te wszystkie restrykcje związane z pandemią zostały zniesione, to jednak ta branża audiowizualna ruszyła z kopyta, że tak powiem. Festiwale znowu odbywają się w całej Europie, ja dość sporo jeżdżę, także tego czasu nie ma za dużo, ale gdzieś tam na liście pozycji do nadrobienia na pewno między innymi Rojst jest.
Ale wracając do Tarnowskiej Nagrody Filmowej, to w tym roku na jednym z pokazów specjalnych w ramach Solidarni z Ukrainą pojawił się film Nosorożec. Przyznam szczerze, że nie znam w ogóle ukraińskiej kinematografii.
Mhm.
Widziałeś ten film?
Tak, oczywiście. Inaczej on by się nie znalazł na tym festiwalu. Natomiast to jest w ogóle ciekawe, ponieważ to jest polsko-ukraińska koprodukcja zrobiona przez ukraińskiego reżysera Olega Sencowa. To jest człowiek, z którego biografią myślę, że też warto się zapoznać, ponieważ jest to reżyser, który który jakiś czas temu został skazany przez rosyjski sąd. On był przez 5 lat więziony w rosyjskiej kolonii karnej. W 2019 roku został uwolniony w ramach wymiany więźniów. Jeszcze z tej kolonii karnej przemycał jakieś notatki na temat planowanego filmu. Ten film został zrobiony, to był film Numery, natomiast Nosorożec jest pierwszym filmem, który zrobił po wyjściu właśnie z tego uwięzienia. No a dzisiaj Oleg Sencow porzucił kamerę, przywdział mundur, wziął Kałasznikowa i wstąpił do służb obrony terytorialnej w Kijowie, także broni dzisiaj Ukrainy.
Czyli wybór tego filmu nie był przypadkowy zupełnie.
Nie, nie, zdecydowanie nie. To chcieliśmy też takim drobnym gestem właśnie pokazać solidarność z Ukrainą w tym trudnym momencie. To będzie film, który będzie rozpoczynał tegoroczną Tarnowską Nagrodę Filmową. On zastąpi ten taki klasyczny prolog, do którego się przyzwyczailiśmy, ale jednocześnie, tak jak wspomniałem, to też tematycznie nie odbiega od naszego festiwalu, ponieważ jest to zrealizowane w formie koprodukcji, także tam też dość spory polski wkład, włącznie z producentem czy autorem zdjęć w tym filmie jest.
I po raz kolejny pojawi się też tarnowski wątek, bo Kuba Zając wystąpił w filmie, w jednym z filmów, które będą pokazywane.
Mhm. Tak. Ja pamiętam, że Kubę poznałem właśnie przy okazji Tarnowskiej Nagrody Filmowej. To było kilka lat temu, kiedy organizowałem tutaj taką sekcję dodatkową.
Monument chyba się pojawił wtedy.
Tak, dokładnie.
Świetny film swoją drogą.
To była sekcja Aneks, film Monument, Jagody Szelc. Pamiętam, że mieliśmy tutaj dwie aktorki, które grały w tym filmie i z nimi spotkanie. Przyszedł też Kuba, nie chciał za bardzo brać udziału w spotkaniu. Bardzo, bardzo fajny, bardzo sympatyczny młody aktor, też z dużym talentem i pojawi się w tym roku właśnie w jednym z filmów.
No ale też tarnowscy aktorzy mają szczęście do nagród na tym festiwalu, bo film Supernowa z Marcinem Hycnarem 2 lata temu bodajże zdobył główną nagrodę.
Tak. Tak, to bardzo ciekawy film jest. Ja muszę przyznać, że zrobił na mnie duże wrażenie, kiedy go widziałem po raz pierwszy na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni i byłem przekonany, że to będzie taki film, który zostanie dostrzeżony. I rzeczywiście tak się stało. On zdobył dość sporo nagród. Stoi za nim bardzo interesujący młody reżyser Bartosz Kruhlik. I to też jest jeden z tych twórców, na którego dalsze prace, dalsze filmy czekam z dużą niecierpliwością.
Dla mnie ten film był troszkę takim przypomnieniem pierwszych filmów Wojciecha Smarzowskiego, szczególnie Domu Złego, taki minimalistyczny, ale bardzo mocny w swojej wymowie.
Tak, rzeczywiście. To był taki dość prosty film, jeżeli o nim pomyślimy, o tym, jak był zrobiony, bo rzeczywiście ta jedność czasu, miejsca i akcji, ale tak jak mówisz, no, historia mocna, film, który tak naprawdę no, nie opowiada jakiejś skomplikowanej historii, ale jednocześnie cały czas trzyma w takich emocjach, w takim napięciu. Wydaje mi się, że to też jest jedna z Jedna z takich podstawowych zalet kina to, żeby po prostu żeby te filmy wzbudzały emocje, żeby potrafiły w jakiś sposób widza poruszyć i sprawić, żeby on się zaangażował. Ja pamiętam, że oglądając Supernową bardzo byłem zaangażowany w to, co dzieje się na ekranie.
No powiedz mi, dlaczego na Tarnowskiej Nagrodzie Filmowej nie ma żadnego filmu Patryka Vegi?
No, temat dość drażliwy.
Znaczy, bo wiesz, bo jednak otwarcie ma najlepsze chyba, jeśli chodzi o polskie kino.
Znaczy nie wiem, czy wciąż, szczerze mówiąc, bo ostatnimi czasy ma dość sporą konkurencję, natomiast no tak czysto artystycznie, umówmy się, że to mając też jakby jednak dość spory krajobraz polskiego kina, dość sporo propozycji, no nie są to filmy, które w pierwszej kolejności zwracałyby naszą uwagę właśnie pod tym kątem artystycznym, mimo tego, że cieszą się sporą frekwencją, chociaż mam wrażenie, że ostatnimi czasy trochę gorszą, że ludzie jednak już się do kina Patryka Vegi, że trochę to kino im się przejadło, bo na przykład tak jak rozmawialiśmy jeszcze przed rozmową, ja bardzo lubię pierwsze filmy Patryka Vegi, czyli Pitbulla, zarówno film fabularny, jak i serial. Uważam, że jest to świetnie zrobione, napisane, bardzo profesjonalne kino, natomiast no, im dalej w las, tym z mojego punktu widzenia trochę mniej ciekawie.
To prawda, im dalej w las, tym mniej ciekawie, ale ja pamiętam, że Vega z pierwszym Pitbullem pojawił się chyba rok później po pierwszym Weselu Smarzowskiego.
Mhm.
Jak tak właśnie z perspektywy czasu spoglądam, jak potoczyły się ich kariery, to jednak <laughs> Wojciech Smarzowski zdecydowanie wygrywa z Vegą.
No tak. Kariery potoczyły się bardzo różnie, chociaż mam wrażenie, że i jeden pan, i drugi pan są bardzo konsekwentni w tym, co robią. Natomiast no, rzeczywiście no, trudno nawet porównywać, bo kino Wojciecha Smarzowskiego, no jednak myślę, że jest tam kilka półek wyżej.
Dokładnie, dlatego też Wesele 2 zobaczymy w tym roku na Tarnowskiej Nagrodzie Filmowej. A Tobie, Kubo, bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.